Cześć, tu znowu Kolba. Dzisiaj gramy sobie w War Z i jest ze mną Maksiu.
No cześć wszystkim.
Jesteśmy koło, czekaj, Clearview, tak?
Tak.
I zapowiada się, że jebniemy zaraz.
Dokładnie, bo na serwerze jest dwóch tchórów.
I jeszcze kurwa z moim skillem, bo Maksia kurwa nie widziałem, jak był 3 metry ode mnie.
Widzę, jest dwóch Polaczków. Jest może nawet i trzech, dwóch na pewno. Enek.pl i Sypaczka.
Kurwa to był krzak, co ja myślałem, że to kurwa ten. Co, że to zombiak albo ludź.
Ludzi.
Kurwa, muszę się bardziej rozglądać, bo ja taki nieogar mam z tym. O, jest jakiś tam, a nie, tu zombie. Jest człowiek, nie, kurwa, to też zombie, tylko że przebiegł szybciej. Kurwa, wystresowałem się.
<laughs> Szukają moją ulubioną broń, Jericho.
No kurwa, no ja cię nie widzę stąd, jak ty tutaj jesteś.
Krzak.
Czekaj, ja se zmienię, kurde, ten.
A co grasz na ultra?
Nie, po prostu mam może za ciemny obraz ustawiony. Na ultra z frapsem to bym miał chyba pół FPS-a. Ten fraps tak zamula mi kompa, że masakra.
No i story spróbuj nagrywać.
Ale Dxtory też zamula kompa strasznie. Już też próbowałem.
Bandicam.
Bandicam mi się nie podoba. Słabsza jakość mi się wydaje. Ale na takich grach jeszcze jak LoL czy War Z to jeszcze daje radę.
Sobie wstał?
Ale już na tych lepszych ciężej by było, typu właśnie Far Cry czy Crysis. Wow! Ale mnie wystraszyłeś, bo myślałem, że ty to zombie. Ale na pierwszej osobie się ciulowo gra, masakra.
No nie da się grać.
W sumie wiesz, to jest niby symulator, nie? No to nie powinno być trzeciej osoby.
No tak.
Wtedy to dopiero ciężko by było.
Nie można by było przez tekstury zaglądać.
Nie jestem pewien, ale chyba w DayZ jest tak.
Że tylko z pierwszej osoby, tak?
Tak, tak mi się przynajmniej zdaje, bo...
Ja się na ten temat niestety nie wypowiem, bo z DayZ jeszcze nie miałem styczności.
Ja miałem, ale chwilowo nie spodobała mi się grafika.
Ale słyszałem, że tam jest lepsza grafika, ktoś mówił. Nawet u nas na tym spiku naszym.
Nie.
Nie wiem, zobaczę sobie na internecie i porównam. A to jest też darmowe?
Nie, musisz armę kupić. Ale chyba da się skrakować. Bronie tak dziwnie wyglądają w tej grze.
Ja nie gram Maxią skrakowanych, ja tylko oryginały. Ło, 4 zombie mnie gonią. Poradzę sobie.
Mówisz? Już dzisiaj raz tak zginąłeś.
Nie, po prostu ja nie zauważyłem tych zombie, dlatego zginąłem.
Prawie ja zginąłem, lol. Nic nie widzę na oczy.
Haha. Jaki noob.
Masz coś do jedzenia?
Do jedzenia. Nie, nic, tylko Mossberga, 911. Ej, ale życie nie odnawia. Tu jest Kano Soda, czekoladę bar i mini sign.
Wszystko muszę zjeść. Bo ja zaraz się wykrwawię.
Ale to ci nic nie da.
A.
No popatrz sobie na życie. Czy coś ci dało?
Za mało. No coś dawało mi. Tylko nie pamiętam co. Szpital zaraz jest, musimy podać. Ja tak mam czerwono przed oczami.
Wiem, wiem. Ale ja patrzyłem i to się nie da rady chyba też wykrwawić jeszcze póki co. Tylko jest takie złudzenie, nie? Jakbyś miał się wykrwawić. To jeszcze... O, tu jest woda i bag of chips.
To weź się rozglądaj, nie?
No spoko, spoko. Tam może tutaj w domku typek padł, wiesz? Bo tam jest strasznie dużo zombie pobugowanych. Wejść, zobaczyć?
No. Człowieku, ja nic na oczy nie widzę. No tak czerwono.
Jak coś, to będę walił z Mossberga.
Nie! Z pistoleciku.
Nie mam.
No dałem ci.
Też powinienem dać sobie radę. Ile ich tutaj jest? Kilka tylko. Po jednym postaram się lurować i będzie dobrze. O, 4 się w drzwiach zbugowały.
Uff. Masz coś tam?
Zupkę, no. Soczek. O! Zupka pomaga.
Ta?
Mam po kolana, no, a miałem pół nogi, pół stopy, pół stopy.
Ale jaka zupka? Jaka zupka?
No, can of soap.
Aha, no to git, to już przynajmniej wiemy.
O, w końcu coś widzę. Po kolana życia.
No ja mam po ręce, nie? Tak po dłoniu. No i teraz dwa razy dziabnął. No to teraz trzeba zupy szukać.
Zupa, pasta, pamiętaj te w puszkach, te większe.
No możliwe, możliwe.
Gdzie choinka?
<laughs>
Tu byliśmy w tym domku?
Chyba tak, wiesz? No, no, no.
Byliśmy, byli.
Stąd chyba przyszliśmy nawet.
Szpital.
Gdzie tu jest szpital?
O! Tu przed nami.
I myślisz, że w szpitalu będą jakieś te rzeczy do leczenia? Oj, wiesz, wątpię. Przecież to jest miejsce, w którym wszyscy ludzie na początku by szukali tych rzeczy. Więc na pewno tam nic nie znajdziesz już. Już jest tak wyczyszczone.
Woda.
Woda nic nie daje na pewno, nie?
No nic, szkoda.
Ciekawe, kiedy pootwierają wszystkie budynki.
O, już sporo otworzyli od ostatniego patcha.
No wiem, wiem, wiem. O, mam painkillersy.
O!
Sobie.
Ulecz mnie, bo ja naprawdę nic nie widzę.
No już masz po kolana, fujaro.
No ty masz po ręce, bo mam bandaże i painkillersy.
No dobra, trzymaj. O.
Dobra, mam już. Antybiotyki, przepraszam.
To ty teraz masz więcej niż ja pewnie.
Mam po łokcie.
No ja mam tak raczej po ramiona już. Jeszcze ja wejdę sobie tutaj do sklepu. Gdzie ty tutaj jest ten szpital?
To był szpital.
To co teraz weszliśmy?
Tak.
Lol.
Szpital, apteka, nie wiem. To raczej apteka.
No raczej tak, w wielkości. Woda, woda. Czekoladka.
Ja wodę mogę zebrać.
No ja sobie jedną wodę też wezmę, wiesz, bo już mi się chce pić trochę.
Ja pamiętam, jak jeszcze była waga przedmiotów zbugowana, że mogłeś nosić pełno broni.
No, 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 można było.
Chodź na komisariat, co? Dopiero tam potem pójdziemy.
Można było nosić tyle, ile miałeś miejsca w backpacku.
Tak.
No, pamiętam.
Dokładnie.
Po 20 wód się nosiło.
Pełno painkillerów, ile antybiotyków wtedy było. I zmutowany zombie.
Gdzie?
Nie daj mu się dziabnąć.
Takie duże to są zmutowane?
Tak. Albo zbagowane. No już tyle czasu to raczej zmutowane.
Tutaj chyba jest czysto, wiesz. W autobusie zawsze też coś było.
Jest coś w samochodzie. Woda.
O, M9 hełm.
Latarka tutaj była.
Tam latarka to już w dupę z latarką. Jakiś taki...
O!
Co masz?
Anakondę, to jest dopiero spluwa.
Pokaż. Weź ją rzuć.
Rewolwer. Nie dam ci.
No na chwilę tylko. Haha, zginiesz od niej.
No strzała bierze. W banie.
No suty.
No tak. No nie próbuj, to ci mogę powiedzieć.
No latara jakaś tam leży. To się cieszę, że masz anakondę.
O. To jest spluwa, kurczę. Znaczy no.
Strasznie cicho tutaj.
Nie wiem, czy ten strzała, no. Jak wziął kaszyń, to na strzała padł, prosto w mordę dostał przy wejściu.
Może nie miał całego życia, wiesz?
To też tak mogło być. A może blisko byłem. Prosto w czuprynę dostał. Piąta nad ranem!
Jak się wystraszyłem ciebie, weź. Co to jest?
Lergam.
Co to jest?
Lergam.
Co to jest plergan?
Nie mogę jej wziąć.
Czekaj. Aha, flergan!
Się i strzel, zobaczymy. No, weź strzel nią.
A to ja muszę flarę wziąć, nie?
Nie, nie musisz, tam jeden nabój jest. Czy to ma specjalne naboje, weź strzel gdzieś. W górę na przykład, w górę. Uhu.
<laughs> Ale jaja. No ja mam tu flarę i nie mogę jej zaaplikować.
No bo specjalne trzeba, wiesz? Naboje.
Nie, wątpię, żeby się z tego dało zabić, wiesz?
Specjalne naboje. Koło karetki nic nie ma.
Soda tylko. Czekaj, zobaczę, czy on dodaje coś życia. Nie, kompletnie nic. Ty tak się skradasz?
No i się przestraszyłem.
Czego?
Bo słyszałem, jak ktoś ze sklepu wychodzi, to był zombie. Znaczy słyszałem, widziałem. Myślałem, że ktoś się wychyla po prostu, patrzę, czy nikogo nie ma.
No 8 ludzi na serwie, no to też tak. Już nie fart by musiał być.
Zupka? Nie mogę wziąć.
A to daj, ja wezmę.
Wodę mogę brać. Nie, nie mogę już nic brać. Muszę plecak nowy mieć.
Ty masz jeszcze tego mediuma?
Nie mam, no. Smola.
O, tą zupą się wyleczyłeś?
Tak.
O, no bez jaj.
A bag of chips, can of soda. Instant oatmeal. To może też coś dodaje. Ta, ale ty jesteś dyskretny.
<laughs> O fuck! Jak się przedygałem.
Czego?
Help me, help me, help me, help me, help me.
O fuck.
Ale ty ślepy jesteś, naprawdę.
No ty, ja myślałem, że to ty jesteś. No, ale ty jesteś debil. Mam teraz znowu tyle samo życia, co przed antybiotykami i przed tym.
User joined your channel. User left your channel.
Co to był za debil?
Nie wiem. Witos.
Ktoś nas goni. Nie, zombie.
Jestem awk, musisz mi ten bronić. Chyba że mnie już zabił.
No słyszę zombiaka, który biegnie, ale go nie widzę. O, widzę, tutaj jest.
Help me no!
Już się przynajmniej trochę jaśniej robi. Dobra, muszę znaleźć 3 zupki. Albo kurde antybiotyki.
Do post office. Już mam przygotowanego Mossberga w tamto miejsce w rogu, nie? O, notki ktoś zostawił.
Co tam pisze?
Czytamy. Ich habe zwei Bananen.
<laughs>
<laughs> Ich bin der Wurstkin. G.
Co to znaczy?
Nie wiem.
Ja tam nie znam się na niemieckim.
Ich habe ma, to chyba ma dwa banany czy coś w tym stylu.
No i już HB 2 banana, no to tak. To jeszcze zrozumiałem. Gorzej już z tym drugim. Grandol, o Grandola. Grandola się przyda.
Energy drink. Power is back. Co to za firma? Mur Energy.
Pokaż, pokaż, czekaj, czekaj.
Mur Energy. Zobacz, czy ona coś daje. Wcześniej Energy Drink nic nie dawał.
More energy. No, wcześniej nic, ale teraz chyba dodaję stamininy, nie?
Nie, zaraz sprawdzimy, tylko wyjdziemy z miasta. Wziąłeś?
Co się stało?
Nic, nic. Wiesz co, gdzie bym teraz poszedł? Tam w górę całkowicie mapy.
W górę mapy?
Mhm.
Możemy spróbować, ale to już na jakimś bardziej zaludnionym serwerze. Tak do 15 ludzi.
No co ty? Ja nie mam zamiaru się męczyć z cheaterami.
No w sumie racja, no. Tu jest racja, bo im więcej ludzi, tym więcej cheatów też będzie, nie?
Dokładnie. Ja teraz próbowałem na gdzie jest 100 ludzi wejść, nie?
A tam, gdzie jest mało ludzi, to nawet...
To się schowałem za siano i ziomek prosto w banie. W banie dostałem, ale się przestraszyłem. Za bardzo się cofasz.
Ale nie dostałem. Wejdę tutaj do domku. Jak jest tak z 8 ludzi, to nikomu się nawet nie będzie chciało cheatować, bo po co?
Dokładnie.
O! Spiked Bat.
Flashlight.
To dużo bije?
Nie wiem. Więcej nóż chyba.
No teoretycznie to powinno chyba więcej wyjebać. Dobra, zostawię to, bo mi to jest tak potrzebne.
Jakby był ten enchanting broni. Żeby można było łączyć przedmioty.
W jaki sposób?
Właśnie gwoździe znaleźć.
A.
I tak dalej. Gwoździe, pałę.
No, to by było ciekawe.
Skojarzeń.
Ale to mało broni by tak można było zrobić. Słyszę gdzieś zombiaka, kurwa, no jakbym miał go na plecach.
Brakuje mi tego, że w jednej ręce, że możesz trzymać dwie bronie, nie? Znaczy chodzi mi o broń białą i o broń palną.
No, no, no.
Brakuje mi tego, tylko chodzi mi o tą broń palną, nie żeby to coś było typu jednoręczna broń.
No chodzi o pistolecik, nie?
Tak, o pistolet. Beretty, anakondy.
No, bo to jest trochę takie głupie rozwiązanie, że możesz trzymać tylko ten, albo...
O fuck, o fuck! Tam domek jest otwarty, chodź do niego pójdziemy.
Myślałem, że ktoś tam nas śledzi, wiesz?
<laughs> Zero lornetek, nie?
No, też ciężko teraz z tymi lornetkami. Pierwszy odcinek gdzieś tu nagrywałem i się złożyłem.
No na dwa oglądałem.
Ten już jest chyba trzeci, tak?
Trzeci.
Nic ciekawego?
Nic. Can of soda. Którego mam pełno.
O, jakiś pistolecik. Jericho.
Jaki? O.
Jericho jest lepszy, nie? Od tego.
Kolta?
No. Od tego 911.
Nie wiem. Nie wiem. Nie powiem ci. Bo 1911 niedawno gdzieś prowadzili.
A.
Ale farmy.
No. Ty no weź, się staram tu obserwować, a tylko twój ryj widzę. To lecimy teraz do Cotton
Cotton Band, no.
i Bat Farm. To dawaj na speedzie.
Biegnę. Wywaliło mi grę.
Ojej. Za cheaty!
Serwera mnie wyrzuciło. Nie grają, co ja mówię.
Za cheaty!
<laughs> Haksy!
To ja się przyfarmię trochę.
Tylko nie zgiń. Który to był?
8, 5, 7, 5. No, 7, 5.
Po co?
Będę musiał jakieś intro zmotać do tego. Do Warzino.
Warzy.
A tak bez intro to ja nie lubię jednak nagrywać. Lol, zabiłem zombiaka, zanim wstał. Już się jasno robi. O, kasa wypadła. Ole tam ich leży. Ciekawe, czemu ich tyle aż tam leży. To jest jakaś historia w ogóle opisana tego War Z, czy to jest tylko tak, o, bo jest?
Chyba tak oboje jest. A gdzieś teraz ma być ostatni odcinek. What the fuck, gdzie mnie wywaliło? A, u ciebie.
Czego ma być ostatni odcinek? To ty tu biegasz?
Tak, The Walking Dead.
A, już ostatni odcinek?
Tak, tego sezonu.
A, no sezonu.
Nie wiem kiedy chyba. Coś tam słyszałem, że w niedzielę, tylko nie wiem którą.
A ja słyszałem, nie wiem, to jest chyba w poniedziałki te odcinki są.
W sobotę.
A oglądasz wszystkie odcinki?
Tak.
No w sumie ja też zacząłem teraz. Dobra, lecimy. I zaraz zobaczymy, co ten energy drink daje. Czy tylko pragnienie odnawia? Czy dodaje też staminę? W sumie powinien staminę i życie trochę odnawiać.
Mi się pokazuje, że w campus jesteś, fajnie.
<laughs> Może tam jestem, a to jest tylko mój hologram.
Może.
Oj, to trochę daleko jeszcze jest do tego. To dawaj do Chico's Hideaway lecimy. I sobie obkrążymy.
Gdzie jest Chico's Highway do Bat Farm? Tam jest fajnie, chodź. Ja tam dawno nie byłem.
W sumie też. Ja nie byłem bardzo dawno. Najdawniej to chyba nie byłem w sumie tylko raz i to z tobą byłem. Tam, gdzie jest ten. Co tam tak jasno, widzisz? Na polanie. Przy tym samolocie tam rozbitym na lotnisku.
Lol. Jasno, że to piasek.
To jest tak jasno.
Nie no, co ty.
Aż się zmienię na Jericho, kurwa.
Ja mam anakondę, nie? Więc strzał w ryj.
No ale wiesz, na dystans to anakonda chyba też trochę wymięka. Snajpa by się przydała.
Miałem dwie snajpki. Biłem jedną chyba trzy osoby, czy cztery. Z daleka i padłem. No i tak mu tam chyba tylko dwa ammo zostawiłem.
No do ammo do tego też w sumie ciężko jest zdobyć.
Ciężko, ciężko. Tam mam jeszcze troszkę, chyba z cztery magazynki w sezonie.
Jak się ciebie wystraszyłem, Maksio. Czekaj, czekaj, bo już w sumie nie mam energii. Energii dodaję i pragnienia.
Dodaję?
No.
Dużo?
1/4.
Nie jest tak dużo.
No trochę więcej niż Grandowa. Kurde, no. Jak jest tak mało ludzi, to tak, wiesz, odprężasz się trochę, nie? To zaraz coś ci wyleci na ryj. No i tutaj też chyba mało kto chodzi już. Ty, a na czym cheaty polegają w tej grze? Na aimie czy na czym?
Widzisz przedmioty?
Ale gdzie, na mapie?
Tak. Znaczy w pobliżu ciebie.
Aha, tak jakby WH, tak?
Tak no podświetlone są. Widzisz, masz WH, masz AIMA i chyba tyle.
A pragnienie i ten? I głód?
Nie wiem. Nie wiem. Nie powiem ci, bym musiał zobaczyć.
To odpal i zobaczymy.
Szkoda kasy na cheaty.
Mhm. No to tak jakbyś dwa razy grę kupił, a po kilku dniach nie będziesz miał w ogóle.
Dokładnie. Byśmy przy Batfarm już.
Dobiegniemy tam i skończę odcinek, wiesz? Bo już trochę długi jest. Będziemy w następnym, jeszcze coś tam pokażemy.
Ile już minut ma z 20?
Co mówisz?
Masz z 20 minut już ten odcinek?
No już koło 30 chyba nawet będzie, wiesz?
<laughs> A nic się nie działo.
No. No bo mało ludzi jest na serwie. Jak ktoś lubi exploring, to mu się spodoba.
Dokładnie.
W sumie to nie pamiętam, o której zaczęliśmy.
Gdzie ty biegniesz, ej?
Ja przy wodzie.
A więc my idziemy do Batfarm.
Nie biegamy razem, żeby nas nie zaciupali. Kurde, 8 osób tylko jest. Jeszcze 4, 5 i by fajnie się grało.
Ja to ja bym strał ze strachu, jakbym kogoś spotkał.
Czemu?
Byśmy zginęli i co? Tyle broni mam, co ja mam przynajmniej. Jak ja mam... Kto to?
Nie wiem.
To nie ty?
Nie.
Zabiłeś zombie, widziałem.
To co się pytasz?
Jest. Nie strasznie.
Ale się od razu chyba z 8 zombie podniosło.
No nie wiedziałem kto to, no. Zobaczyłem tylko potem, że zombie leży. Nieżywe.
Bo nie byłem pewny, czy ono nie żyje, czy ten, a już nie chciało mi się zmieniać.
Z takim niechcenie ci się zmieniać, możemy dostać zaraz kulkę w łeb od snajpera.
Nie no, o już jest fajnie, przynajmniej 11 osób jest na serwie.
No. Cywilian, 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 hook cywilian.
Ten jak stoi tam na tym.
O kurczę.
Co jest? Mój.
Kruger.
No co ty? Gdzie?
Pod stodołą tutaj. Koło opon.
Ty to zawsze coś znajdziesz.
Twój jest, bo ja nie mam miejsca.
O. Gdzie pod stodołą?
Znaczy pod budką taką koło opon.
No widzę. O, za ciężki już dla mnie.
Oj, się trzy zombie biją.
O fuck, trafił mnie.
Dawaj, dawaj, odejdź, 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 ja sobie z nim poradzę. Oj, też mnie trafił. Oj, dobra. Spada mi ten. No jestem zatruty. Masz tego?
Co mam? Nic nie mam.
No wiesz, o co mi chodzi, bo kurde, stąd jest strasznie daleko do Goblin Fig. A do Blue Ridge też nie dojdę. Dobra, w tym miejscu akurat będziemy kończyć ten odcinek. Więc póki co będę się z wami żegnał.
No. Ja również.
Do usłyszenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się.